Cześć, siemanko, dzisiaj pokażę wam 6 albo 5 skinów, śnieżnych skinów, no na zimę po prostu z Brawla. Wbijajcie też na drugi kanał, link w opisie, jest nowa seria, tylko jeden filmik nie chciał mi się wrzucić i no i go nie wrzuciłem w końcu, ale no, wbijajcie, to będę wrzucać dalej. No to zaczynamy bez przedłużania. Dobra, tutaj mamy Snowmantika. Już był gdzieś u youtuberów. Fajną ma czapkę. Gdybym miał go oceniać, to no tak 7 na 10 nawet. Lecimy z drugim skinem. Drugi skin to Eskimo Sandy. I jakbym miał go oceniać, to 9 na 10, był bardzo ładny, bardzo ładne wykonanie. Dałbym za niego tak z 150 gemów albo 80. Dobra, lecimy z następnym. Tu skin, który mi się bardzo podoba. Jest to Eskimo Leon. No i on bardzo ładny tutaj jest. 10 na 10. Zapłaciłbym za niego no nawet 150, choć sam nie mam Leona, ale bardzo fajny skin. Dobra, lecimy z następnym. Tutaj mamy Winter Jessie. No 6 na 10, bo tak bardzo mi się nie podoba i do Jessie są dwa skiny. Oczywiście może być więcej, ale do 6 na 10. Dałbym za niego 30 gemów chyba. Lecimy z następnym. Tutaj mamy śnieżnego Spike'a. Fajny jest. 8 na 10. Kupiłbym, dałbym za niego z 150 też gemów. Podoba mi się nawet. No i lecimy z ostatnim skillem właściwie już. Jest to Winter Pam. Taka, no nawet fajna jest. 8 na 10 też, dałem za nią 80 gemów. Taki, no i to ognisko, gdyby to był jej ult, no to tak bardzo fajnie by było. No ale dobra, już kończymy odcinek. To by było na tyle, elo.